Witam Was. Dzisiaj będzie prezentacja postaci Progressiv, 75 level, mental. Jak widzicie, tutaj mam parę skilli na G, mianowicie silne na G1, duchowe G8 i tutaj jest walnięcie 5 KU do G, coś takiego. Topka też na G1 i tutaj uderzenie miecza, to zostało tyle, co punktów zostało, to tyle wpakowałem tutaj. Jak widzicie, wszystko wbiło na 17.
Here's a little song I wrote.
Tutaj zajebista muzyczka w tle, Bob Marley, wiadomo co dobre.
You might want to sing note, note, don't worry.
Blanciki, joinciki, jaranko. Poli G1, oswojka na 100%, wszystko jest git, majonez tutaj.
In every life we have some problem.
Język Gino, Junio tak samo, wszystko na M1, nawet combo na 2 jest, kurwa, widzicie.
When you worry, but don't worry.
Wszystko tutaj M1, wszystko zajebiste.
Be happy.
Trutka się jakoś tam tako świeci.
Worry, be happy.
95% expa to muszę gdzieś oddać w chuj, bo mi to niepotrzebne. Nie chcę wbijać jak na razie leveli, bo mi nie są potrzebne, muszę jakoś skille dobić, co najmniej,
Don't worry, be happy.
przynajmniej duchowe i te silne. Tutaj z EQ stalka ta sama co w poprzednim filmiku, żelak tak samo, fenki tak samo.
Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head.
Truciaka kupiłem, tutaj jeszcze trzeba dobić KD4, ale to tylko kwestia czasu i może wyciągnę tej penetry plus 4 i wsadzę powtórki, ale to jeszcze muszę przemyśleć, zobaczę.
Somebody can your bed. Don't worry.
Plus 7 zatruty, jak będzie kasa, to będzie robione na ósemkę, na 100%, na 9 nie chcę ryzykować bardziej.
The landlord say your rent is late. You may have to litigate.
Dzik wojenny jak zawsze, tutaj ta sama branza jest.
Be
Tarcza jakaś taka. Później kupię Sokola i może wybonuję, nie wiem, jeszcze zobaczę. Ebonitki tak samo będę bonował, może jeszcze zobaczę.
Don't worry.
Ametystowy naszyjnik plus 7, 2 KPŻ, tak samo jak był wcześniej.
Hey, I give you my phone number. Don't worry, call me.
Tutaj militar, wszystko jest. Teraz mogę czytnąć kamyka duchowego, specjalnie zostawiłem go na ten filmik. Zaczynamy.
Happy.
Może wbiję. Duchowe na G9, nie wiem, nie wiadomo. Zaraz się osramy jak wbiję, a może nie.
Got no cash, ain't got no style, ain't got no girl to make you smile.
Ostatnio wydaję całą kasę, kurwa, na te jebane kamyczki.
Don't worry.
Dobra, fasoleczki sobie żeremy jak zwykle. Żeby nie było.
'Cause when you worry, your face will frown. That will bring everybody down.
Ranga tutaj wbija cały czas.
So don't worry.
Wystarczy tylko 4 zeżreć, to już będzie 0 i będzie git.
Be happy.
Żeby nie trzepali jakieś noby.
Don't worry. Be happy now.
Tutaj postać Stub jest na sprzedaż.
Wiadomo, mental 5-5 level, na tym samym koncie jest razem ze stubem oczywiście jest jakiś body tam, 3-5 na metki do M2 z bojowym i dwoma skillami, berek i aura na M2. Jest na sprzedaż, na razie mam ofertę 10 kamyków, z mailem wszystko jest git. To możecie tam, jak chcecie, mi na PW napisać, jeśli ktoś jest zainteresowany. Postać jest w Shinso. Militar jest, pamiątki skończone, tak samo. Skille silne M8 tam bodajże jest. Duchowe na M7, tam parę KU do M8 zostało. Topnięcie 5 KU do G, coś takiego. Ogólnie ogarnięta postać, jest parę rękawiczek złodzieja, tam z lasu, z red lasu. Można zakładać, kiedy się chce, pod koniec metka. Zresztą widzieliście. No i co tam jeszcze? Bez ek sprzedaję, to normalne jest. Parę piątych bonów jest, parę dodań piątego bonu jest. I tam ruda miedzi jest jakaś tam, wiecie, te duperele ze szkat blasku, co dropią. No i myślę, że to by było na tyle co do prezentacji postaci. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Staty tak samo, wszystko w zręczność, to co zostało. Konary tutaj są skończone, wszystko jest git. Jakieś 4 questy muszę albo anulować, albo to dokończyć. Co do misji, do polowań, to jak będę się naprawdę nudził, to będę to robił. Nawet fryzurka jest jakaś czerwona tutaj. Stalkę, jak tylko będzie kasa i skończę te duchowe na P dobijać, to kurwa będę ładował całą kasę w tą stalkę. I to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Możecie subskrybować, żeby czekać na następne filmiki. I dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. I pozdrawiam Was. Cześć.